W ramach projektu Kęckiego Domu Kultury pod tytułem Polscy Romowie – Tradycja i kultura 19 września odbył się wernisaż wystawy fotografii Stan duszy czy kultura równoległa. Następnie pani dr Joanna Talewicz-Kwiatkowska wygłosiła wykład pod tytułem Romowie w Polsce - monolit czy różnorodność, w którym wzięli udział uczniowie klas humanistycznych naszej szkoły. Pani Joannie nie są obce tematy życia i kultury Romów, ponieważ jest ona przedstawicielką tej mniejszości etnicznej. W bardzo interesujący sposób obszernie przybliżyła nam ich historię od najdawniejszych wędrówek po współczesność.
Ja chciałabym się podzielić w zasadzie każdym aspektem związanym i z kulturą, i z historią Romów. A już powiem dlaczego. To dlatego, że mimo, że jak wspominałam podczas prelekcji, Romowie są w Polsce od kilkuset lat, bo od XV wieku, to wciąż wiedza na temat kultury i historii tej społeczności jest tak znikoma, że zachęcałabym do zapoznawania się z każdym aspektem tej kultury i historii właśnie po to, żeby niwelować pewne skojarzenia, które często oparte są na niewiedzy, na stereotypach, a to powoduje właśnie trudności niejednokrotnie w relacjach Romów i nieromów. Tak jak każde stereotypy o każdej społeczności biorą się z niewiedzy. Biorą się z niewiedzy, bo kiedy czegoś nie wiemy, to najczęściej dopowiadamy sobie pewne historie, ale te historie też oparte są niejednokrotnie na pewnych naszych doświadczeniach, które są później powielane i powodują, że wszystkich się, że tak powiem, wrzuca do jednego worka. A tak jak również wspominałam dzisiaj podczas wykładu, Romowie różnią się od siebie.
Wykład udowodnił, iż różnice kulturalne, społeczne i obyczajowe między kulturą Romów i ich stylem życia powinny stać się nie powodem wrogości, ale ubogacić kultury narodowe i pokazać piękno tradycji Romów.